Do surówki z kapusty pekińskiej potrzebujemy małą kapustę pekińską wcześniej poszatkowaną, posoloną i odciśniętą, dwa pomidory pokrojone w kostkę, jedna marchewka starta na tarce, pół ogórka świeżego pokrojonego w kostkę, jedna papryka pokrojona w kostkę. Do sosu potrzebujemy dwie łyżki majonezu, pięć łyżek śmietany, jedna łyżeczka musztardy, jedna łyżka oliwy z oliwek, jedna łyżka cytryny. Zaczynamy od sosu. Śmietanę, majonez, musztardę mieszamy. Dolewamy oliwkę z oliwek i sok z cytryny. Do sałaty pekińskiej dajemy pomidory, marchewkę, paprykę, ogórka. Wszystko mieszamy. Całość polewamy sosem. I mieszamy. Surówka z kapusty pekińskiej jest gotowa. Smacznego!